Witajcie na Pomorzu, chmury dziś mamy i taki trochę ciężary są energetycznie, ale damy radę. Astrologiczna era Wodnika, tytuł taki już był kilka razy. Przygotujcie się na duże zmiany. Kochani, osiemnastego czerwca czeka nas szczególnie mocny nów Księżyca, bo jednocześnie Saturn wchodzi w ruch retrogradacji. Będzie miała miejsce parada pięciu planet, gdy Saturn, Neptun, Jowisz, Uran i Merkury ustawią się w jednej linii, a po trzech dniach nastąpi przesilenie dnia z nocą w dniu dwudziestego pierwszego czerwca. W wyniku takiej ilości kosmicznych wydarzeń w tym czasie otrzymujemy wielki napływ energii z centralnego Słońca, z centrum galaktyki. W tym czasie będzie trzeba stawić czoła sytuacjom zakulisowych intryg. Nadchodzą zmiany na świecie, przygotujcie się na poważne przetasowania. Nie dajcie się ponieść chaosowi. Są tacy, którzy zajmują się zaprowadzaniem porządku po huraganie. Każdy powinien być na swoim miejscu i działać. To u każdego określa plan duszy. Wypełnij swoją misję, nie martwiąc się o misję kogoś innego. Nów Księżyca to możliwość pozytywnych zmian poprzez podążanie za swoją intuicją i ten magiczny nów Księżyca w Bliźniętach nie jest wyjątkiem. Jest to najlepszy czas na zamanifestowanie się. Istnieje wiele rytuałów dla spełnienia życzeń. Skorzystajcie z tego nowiu, aby zmaterializować czy też ziścić swoje najśmielsze marzenia. Przenikliwość jest kluczowym punktem, szczególnie jeśli chodzi o rozszyfrowanie swojej intuicji i uczucia trwogi. Im bardziej zwracacie uwagę na swój wewnętrzny kompas, nawet jeśli nie ma to sensu dla innych, tym bardziej zostaniecie nagrodzeni. Poproście o wsparcie waszej anielskiej drużyny. Oni nigdy nie byli tak blisko jak teraz. No tak, ja często mawiałem, że mam kilku aniołów stróżów, jak wychodziłem z poważnych tarapatów. Czytam dalej. Pamiętajcie, że macie przeogromne wsparcie, dużo większe niż możecie sobie wyobrazić. Ciężkie czasy prowadzą do dużych zmian. Zaufaj wszechświatowi, zostało nam do przejścia bardzo niewiele.
Błogości wszystkim, którzy wspierają i udostępniają tę pracę. Ode mnie jako tłumacza, tak, nów zawsze sprzyjał zmianom w moim życiu, a stagnacja była w dobierającym tuż przed pełnią. Ważne rzeczy wydarzały się zazwyczaj w nowiu. Później zaobserwowałem tą zasadę i byłem czujny. Dobrego dnia! Energia faktycznie jest w maksimum. I po przesileniu przyroda już będzie powoli szykować się do zasypiania. Będzie wszystko szło w kierunku zimy, a cykl roczny się będzie kończył. No i nadejdzie czas owoców. To jest też przeze mnie obserwowane, jak się przewali, jak ja to mówię, ten czerwcowy wyż. To jest tak jak z falami na morzu. Duża fala i jak się zaczyna spieniać i rozchodzić, to wychodzą różne niespodzianki spod tej fali. Kamienie, nie kamienie, albo to, co fala przyniosła. Zazwyczaj jest właśnie tak. I sierpień, wrzesień, październik to cała roczna fala daje nam owoce, które przyniosła. Co człowiek zapracował do czerwca, to później zbiera do jesieni. Dobrego dnia.